Cześć, tu Cysiowelove. Przyszła do mnie paczka i dzisiaj chcemy pokazać Wam tą zawartość, więc zaczynajmy. Na pierwszy rzut to mamy taki sprzęt i mogę Wam nawet pokazać, co on robi. To jest taki różowy sprzęt do obcinania rogów. Obcina rogi i robi fajne okrągłe. Teraz będzie następny. Mamy też takie naklejki, bardzo ładne i to są takie jakby okienka, takie różne ładne rzeczy.
Może otwórz i pokaż widzom, jakie masz tam te okienka, jakie są.
Okej. Widzowie, pokażę Wam. Mamy tu takiego konika, takie okienko ładne, karocę, ładnego kwiata, wachlarz, takie wisienki, lwa, ale słodkiego, koneweczkę z kwiatami, taką komodę, o tutaj, takie pancakesy, taką kopertę z kwiatami, szminkę i taki naszyjnik. Mamy też ładny różowy telefon, taką jakby filiżankę, książkę taką, dział książek położonych, filiżankę,
Ja myślę, że nie muszą być wszystkie. Widzowie myślę, że będą wiedzieć, że to są różne takie słodkie obrazki różowe, tak?
takie są też. Mamy też grzybka, takie różne. Teraz je schowamy. Zabieramy się za kolejną rzecz. To będzie taka taśma, ale wam otworzę, żebyście zobaczyli. Mam jeszcze taką samą, ale fioletową. Też mi nie chce ta taśma wyjść. O, to jest taka, to jest dokładnie ta sama, tylko że to jest fioletowa. Tutaj się to otwiera, nie? I potem przejeżdża się tak na kartce i można coś do tego przyklejać. Taka fajna też taśma to jest. Nie żeby przyklejać taką zwykłą taśmą albo dwustronną. To można sobie przejechać i przyczepiać do tego rzeczy.
Zabieram się za kolejną rzecz. To też już mogę odłożyć na bok. Mamy takie dwa, takie książeczki.
Pokażmy je bliżej, te książeczki.
Taka i taka.
Odwrotnie musisz tą wziąć.
Ale nie, bo to jest tak.
Aha, dobrze. Mhm.
Takie. I pokażemy Wam, co to za książki. Jedna jest taka wiosenna, a druga będzie taka holidays, czyli święta. Na przykład weźmiemy tą świąteczną
Ale to musisz na stoliku pokazać.
i takie otwieramy. I tu mamy takie różne naklejeczki świąteczne. To taka książeczka.
Tak, i my zamierzamy robić taki sobie mały challenge. Kto z tych naklejek zrobi najlepszy obrazek? Mama czy córcia?
I tu mamy też jeszcze jedne takie naklejki, ale to już są bardziej takie lato, wiecie, takie te sprawy. Takie różne takie mamy książeczki. To je położymy tutaj. To mogę tutaj?
Tak.
To na razie dam tu. Mamy też takie cynamonkowe naklejki. Tutaj z tyłu też są pokazane, ale ja nie chcę, żebyście wy tak, bo one są małe, dlatego nie chcę, żebyście no tak, że, no, lepiej tak pokazać po prostu. To są takie, że na przykład główka i to jest postać z Hello Kitty i one, i właśnie te są takie brokatowe, one się tak mienią.
Ale to musisz pokazać tutaj do kamery, tak widzowie nie widzą.
Taki, taki, widzicie jakie takie gwiazdeczki są na tym?
No ciężko właśnie na kamerze to.
Tak, o.
O, tak trochę lepiej teraz, no.
A takie, taka jest fajna. Tu mamy też takie, wszystkie się błyszczą. Nie muszę wam pokazywać, bo wszystkie się błyszczą. Ten cynamonek jest ładny, ten jest zapłakany, ten jest też śmieszny. Takie mamy. Taki.
Nie muszą być wszystkie, tych naklejeczek jest bardzo dużo.
Takie są. Ich jest bardzo dużo i to są właśnie takie fajne naklejeczki.
Cynamonkowe oczywiście, bo to jest moja ulubiona, jedna z moich ulubionych postaci z Hello Kitty, bo ja jeszcze lubię Kuromi, My Melody i Gudetame. Gudetame to jest jajo, wam powiem. O, tak. To po co to jest? Okay. Teraz mamy taki zeszyt i on... Ach, Jezu. To jest taki bardzo fajny właśnie, bo jak widzicie, to tu się coś rusza i pewnie myślicie, że to jest takie po prostu.
Musimy pokazać bardziej do kamery, właśnie tak.
To jest coś takiego, tu się przekręca i tu wypada na przykład, no wypadło takie lustereczko. Takie malutkie, nie mam jak to ująć tak może, o, takie. I jak się otworzy, to tutaj mamy taką pokryweczkę. I po to można to włożyć. Ale wam pokażę stronę.
Może właśnie stronę pokażemy, jakie są.
Taka, to jest pierwsza jakby strona. Takie, ja wam to zrobię tak. O, takie różne, ładne strony.
Piękne, kolorowe strony, tak.
Śliczne one są. Tu położymy. To są takie pojemniczki, gdzie jakby są takie słoiczki, no, słoiczki takie, do których się wkłada kwiatki. Mamy ich bardzo dużo. Jest taki rodzaj. To są takie same rodzaje. Jest bardzo, bardzo różne rodzaje. Mamy też taki rodzaj. Dużo jest różnych rodzajów. Taki rodzaj. Widzicie, jeszcze jest taki dzwoneczek.
I co się robi z tymi buteleczkami?
Bierze się buteleczkę, otwiera się je tutaj i tutaj się można poszukać kwiatków i tu się je przyczepia i wtedy mamy taki słoiczek z kwiatami.
Myślę, że nagramy taki filmik, jak będziemy robić te słoiczki z kwiatkami, tak?
Tak, nagramy to.
Pokażemy, jak się robi takie słoiczki z kwiatkami, tak?
Pokażemy to. No to takie mamy. Chodźcie tu. To pokażemy tutaj, żeby widzowie, żebyście też zobaczyli. Jeszcze jeden słoiczek.
To mamy też bardzo ładne i one właśnie się wysypują. Te są bardzo fajne. To są takie, może jakoś tak się da to wyostrzyć.
O, tak, no widzę.
Takie naklejki. I tutaj mamy takie różne, widzicie, one tu wychodzą, nie? I takie to są naklejki, też bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. Takie naklejki, ale to muszę akurat otworzyć je, bo wy nie zobaczycie ich. Jak ja to teraz otworzę? No, idzie. Poczekaj, poczekaj. To jest. Tu mamy takie różne, słodkie, bardzo przesłodziaśne naklejeczki. Takie różne, takie bardzo ładne i wesołe naklejki. To takie. A tu, o, mamy też na przykład takiego kotka. Ten kotek to jest mój faworyt. Mamy takie. I one też jest ich bardzo dużo. Chyba jakoś tak. O, musimy teraz posprzątać z tych naklejek. O, mamy też pieska słodkiego, takiego uśmiechającego się. Takiego też, to są dwa moje ulubieńce. I sówka. Dobrze, tu mamy tak. To słoneczko jest też bardzo szczęśliwe. Dobrze. To położymy tu. Tu mamy teraz
I chyba to, co czekałaś najbardziej.
dwie rzeczy.
Dwa takie zestawy, tak?
Tak, takie fajne zestawy. To są takie zestawy. Tu mamy, no nie będę wam spoilerowała. Są takie różne domki. Wiecie, no, nie, może nie znacie takiej gry, ale ja znam, widziałam taką grę i ona się nazywa Decor Life. I to są takie właśnie pomieszczonka i ja się dekoruję. To jest moje ulubione. Takie fajne. A to jest kapibarowe, wam pokażę, bo kapibary to są takie fajne zwierzęta.
Takie śmieszne. I właśnie, o, tutaj mamy, to jest ten sam domek i tu mamy pełno kapibar.
Czekaj, ja przybliżę.
I tutaj kapibary, i tu kapibary, i taki fajny domek.
I teraz co do tego zestawu jeszcze jest?
No tutaj to mamy do tego zestawu
Zestaw naklejek. Nie otwieraj teraz, misiu.
no, takie naklejki
Otworzymy, jak będziemy robić.
tutaj, takie różne, wiecie. Wszystkie ładne naklejki. I to są właśnie takie pomieszczonka. Mi się najbardziej podoba to. Ale jeszcze jest takie pomieszczenie, jest dużo różnych pomieszczeń. Nawet jest takie zwykłe, takie, takie. To też jest bardzo ładne. Takie, takie, też takie jest. To jest fioletowe. O, nie mówiłam wam, jakie są moje ulubione kolory. Fioletowy, niebieski, czyli ten, różowy. Bo one są takimi ładnymi kolorami, że mi się bardzo podobają. O, ale jeszcze do tego jest taka pensetka różowo-fioletowa, czyli taki mój ulubiony kolor. Ale fioletowy to tylko no, lubię wszystkie kolory fioletu, ale najbardziej to lilia. Wiecie, liliowy, ładny. To taki zestaw jest. I to, żeby tam, jak są małe naklejeczki, to żeby sobie je podważyć i odkleić i przykleić. Po to mamy taką tą. O, tak, dobra. Jest. O. Nie chcę nam tu wejść. Dobra. O Jezu. No musiało spaść pokrywka. To jest coś takiego. To tu może takie położymy. O, ten. I tu mamy jeszcze jeden zestaw. Bo to jest paczka z temu i moja mama mi to wszystko pozamawiała i to nam przychodziło z temu. To jest taka. Tu też mamy, a tu mamy niebieską pensetkę.
Czyli w twoich ulubionych kolorach.
Tak. Tu mamy naklejki i patrzcie, one tu są zafoliowane, a tam nie były. Mamy takie fajne pomieszczenie, jedno, ono jest bardzo ładne, bardzo słodkie. Takie pomieszczonko. Czekajcie, to jest teraz tak.
Nie, tam na dole będzie podłoga.
No, tutaj jest podłoga. Takie też jest. No, takie ładne są tu pomieszczenia, powiem wam. I je też się tak robi jak tam.
Myślę, że teraz tutaj wszystko uporządkujemy i widzimy się za chwilę. Pokażemy Wam, jak Cyśka...
Poczekaj. Mamo, poczekaj chwilę.
Pokażemy jeszcze, jakie to mogą być. Takie mogą być wystylizowane domki. O, takie świnkowe, takie, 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 o, takie. Albo dużo różnych. Ten jest mój ulubiony, bo ten jest w kolorze fioletowym. O, proszę.
Czekaj.
Ten jest też taki jakby bułeczkarnia. No, takie domki mamy. Teraz widzimy się z wami za chwilkę, jak już wszystko będzie uporządkowane i będziemy robić domek. Już mam tutaj porządek i mogę wam teraz pokazać, jak robię, jak dekoruję właściwie domek z kapibarami.
Dobra, czekaj.
To jest właśnie.
Pokażemy bliżej, jaki mamy wybrany domek. Taki wybrałaś domek.
I to jest tu
Miałby wyglądać ten domek tak. No, odwróć go bardziej do kamery. O, tak. Mamy przygotowane naklejki.
pierwsze, drugie.
I drugie. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie.
Ale też mamy przygotowaną pensetę.
Tak, i zobaczymy, czy nam to wyjdzie. No, to próbuj przyklejać.
Startuję. Zaczynam od... Nie da się złapać. Bardziej od góry.
Może rączką spróbuj bardziej.
Ale to wtedy tak... O, tak. I tu będzie do wchodzenia. Tak wygląda pierwsza rzecz przyklejona od tego. Dobrze. Teraz wiem, co wezmę. Bo ja zaczynam od tego, czyli tutaj tu jest zjeżdżalnia prowadząca do basenu. Przekąseczki mamy takie.
Nie, nie, to już teraz przyklejaj po prostu.
Przekąseczki. Przekąseczki pływają sobie. Teraz bym wykleiła kapibarę, która się tam ma. Klejaj się kapibara. Ta kapibara chyba nie jest gotowa na razie. To wezmę tą kapibarę. Ta kapibara jest gotowa, bo ona wyszła. Tak wygląda kapibara.
Teraz będziesz gotowa? Gdzie mi to zwierzę domu? Tak wygląda moja kapibarka. O, jedno. To są leżaczki.
Tak, i to polega na tym, żeby teraz wykleić to tak, jak najbardziej podobnie do tego, co jest tam na rysunku. Pokażemy Wam efekt końcowy i sprawdzimy, czy Cysi się udało jak najbardziej zrobić jak na rysunku.
To jest mój rysunek, a to mamy.
Tak, skończyłyśmy rysunki. Ja poza kamerą też zrobiłam swój rysunek. To jest Marcysi. Teraz Wam pokażę, jak powinien wyglądać. Czyli tak.
O, tak, 18.
Myślę, że jest bardzo podobny. Właściwie między jednym a drugim. I to jest mój, który ja zrobiłam. Co prawda mi on tak nie wyszedł jak Marcelinie, no ale myślę, że nie jest tak źle.
I mama tu nie dodała tych więcej chmurek, jak
Tak, bo słuchajcie, w oryginale jest tak, że jest tutaj dużo takich chmurek, zobaczcie.
takich, gdzie coś mówią.
Że oni coś, niech się kamera wyostrzy, że oni coś nam mówią. A nie chce nam się kamera wyostrzyć.
W ogóle, że coś tam mówią, a mama tego nie zrobiła, bo powiedziała, że będzie tego za dużo.
No właśnie. I co, jak Ci się podobało wyklejanie? Jak to oceniasz?
Od 1 do 5?
No na przykład od 1 do 5, tak. Jak oceniasz?
No to 5. 5 na 5 albo 5 na 10.
No nie, no od 1 do 5 to musisz...
No to 5.
Tak super Ci się podobało? No ja bym, słuchajcie, dała 4, dlatego że czasami niektóre naklejki ciężko się odklejały, prawda?
Tak, odklejały się ciężko, no ale mi się podobało wyklejanie. Bardzo fajne było to wyklejanie i bym jeszcze wykleiła czternastkę.
Mhm. To już poza kamerą sobie wykleisz, jaki tam będziesz chciała, ale czy myślisz, że mogłabyś polecić takie wyklejanki dzieciom?
Mhm. Tak, polecam z temu.
Tak?
No nie musimy mówić sklepu, jaki jest,
Internetowy.
ale jest dużo stron internetowych, gdzie można takie wyklejanki kupić, zwłaszcza jeżeli dzieci są kreatywne, bo ty lubisz kreatywne zabawy, prawda?
Tak, ja jestem bardzo kreatywna, ale chciałabym wam jeszcze coś pokazać. To jest mój ukochany plusiaczek. To my się z wami żegnamy, a filmy dodajemy 3 razy w tygodniu. W poniedziałek, środę i sobotę. Pa!
Pa!
Do zobaczenia w następnym odcinku.